Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie i pozdrawiam w ten już pracujący poświąteczny poniedziałek. Mam nadzieję, że też już jesteście w pracy, w wirze akcji. I tak, żeby Was trochę zmotywować do działania, zachęcić do działania, chciałbym kilka słów powiedzieć o walizce pieniędzy. Przede wszystkim wyjaśnić, co się kryje pod tym pojęciem związanym z walizką pieniędzy, jak można po taką walizkę pieniędzy sięgnąć, czy to tylko i wyłącznie taka zachęta do oglądania, czy będę mówił o czymś realnym. Za chwileczkę się przekonacie. Oczywiście uprzejmie poproszę o jakiś znak życia, jakiś komentarz, czy jestem widziany, słyszany, bo nadaję z galerii. Zakładam, że tu jest dobry zasięg, ale tak dla pewności będzie mi miło, jeśli jakaś interakcja między nami będzie. A jeśli uznacie, że warto tym się podzielić, to oczywiście bardzo mi będzie miło. Moi drodzy, zanim powiem o walizce pieniędzy, to odwołam się do takiego powiedzenia, które jest dość często używane. Pracownik na wagę złota. Myślę, że to dość często pojawiające się określenie, które ma opisywać kogoś, kto wnosi bardzo konkretną wartość do rozwoju firmy, kto daje firmie zarobić, kto przyczynia się do wzrostów, obrotów i tak dalej, i tak dalej. I dotyczy to tak naprawdę każdego przedsiębiorstwa, wychodząc oczywiście z założenia, że każde przedsiębiorstwo, żeby egzystować, musi świadczyć komuś jakieś usługi lub jakieś produkty oferować, a więc musi sprzedawać. No, myślę, że mniej instytucji jakichś państwowych to dotyczy, tak administracyjnych, chociaż też tam pewnie to powiedzenie bywa używane. Pracownik na wagę złota, czyli ktoś albo niezastąpiony, tak w uproszczeniu mówiąc, bo oczywiście każdy jest zastąpiony, zastępowalny, ale o cennym pracowniku mówi się pracownik na wagę złota. Często oczywiście to nie jest definiowalne, albo najczęściej to nie jest definiowalne, no bo co to znaczy na wagę złota, co to znaczy, że ktoś tam faktycznie w realu przyczynia się do wzrostu firmy. Można to jakoś próbować policzyć w firmach, które coś konkretnie sprzedają, gdzie dany pracownik, na przykład dany bardzo dobry handlowiec, wykonuje konkretną pracę, robi konkretne obroty, no i wtedy dość łatwo można policzyć, jakie przynosi obroty firmie, jakie z tego są zyski i no, to w uproszczeniu daje pewien pogląd, dlaczego można o nim powiedzieć, że jest pracownikiem na wagę złota.
No a skąd walizka pieniędzy i czego ona dotyczy? Otóż, moi drodzy, kiedy zaczynałem swoją przygodę w branży sprzedaży bezpośredniej, a właściwie w branży marketingu sieciowego, bo sprzedażą bezpośrednią zajmowałem się od 1988 roku, czyli 36 lat mi właśnie mija, ale kiedy zaczynałem zajmować się marketingiem sieciowym w 1993 roku, to na moim pierwszym szkoleniu, na którym byłem, to szkolenie nazywało się Seminarium Podstawowe. To odpowiednik dzisiejszego SBB, które jak część z Was wie, prowadzę. Tam prowadzący, wyjaśniając plan kariery, pokazywał, jaką wartość ma w Twojej organizacji, w tamtym przypadku mojej organizacji, wartościowy współpracownik, jaką wartość ma ktoś, kogo zaprosimy do firmy i kto przejdzie wszystkie szczeble w karierze od pozycji pierwszej aż do pozycji ostatniej. W moim przypadku w firmie, w której ja działałem, a działałem w tak zwanym systemie adycyjnym, było 8 poziomów w karierze. Ten ósmy to był poziom dyrektora generalnego, nad nim były jeszcze jakieś tam poziomy tak zwane super. Nie było tak kwiecistych, jak dzisiaj bywa, prawda, dyrektorów, prezesów międzynarodowych, prezydentów i tak dalej. No, była dość uproszczona skala, ale było 8 poziomów, no i wiadomo, że w marketingu sieciowym zarabia się między różnicy, między poziomami. No i prowadzący tamten wykład 31 lat temu pokazał, że jeśli ja będę opiekował się dobrze moim nowo zrekrutowanym współpracownikiem i będę zarabiał chociażby tę minimalną różnicę między poziomami i będę tego człowieka przez te wszystkie szczeble w karierze prowadził, no to wychodziła wtedy kwota tej nadprowizji, tego dodatku kierowniczego w około 1 000 000 złotych. No i wtedy użył po raz pierwszy, to w życiu usłyszałem tego określenia, że ten współpracownik to tak jak walizka pieniędzy. No bo można byłoby tak w uproszczeniu przyjąć, że ten 1 000 000 złotych to byłaby taka no, całkiem interesująca i pokaźna walizka z pieniędzmi. Oczywiście kwestia nominałów. Ale dlaczego to porównanie było używane i po co ten prowadzący te 31 lat temu o tym mówił, jakie ma to znaczenie, jakie może to mieć znaczenie dla Ciebie dzisiaj? Oczywiście chodziło o to, żeby pokazać, że warto do współpracy z firmami marketingu sieciowego zapraszać ludzi, którzy są ludźmi no, wartościowymi, tak najogólniej mówiąc, którzy przez te wszystkie szczeble w karierze przejdą, czyli będą mieli taką wolę, którzy będą chcieli się tego uczyć. No i oczywiście zachęcał do tego, żebyśmy my tym partnerom biznesowym wprowadzanym do firmy pomagali i byli tymi, którzy będą przed nimi kilka kroków po to, żeby właśnie ten dodatek kierowniczy zarabiać. Jednocześnie też chodziło o to, aby pokazać, że no, trzeba towarzyszyć temu partnerowi biznesowemu. Wtedy co 2 tygodnie jeździliśmy na seminaria biznesowe, no i oczywiście chodziło o to, żeby z tym człowiekiem na to seminarium biznesowe przyjechać, żeby przywozić kolejnych współpracowników i tak dalej, i tak dalej. Jak to z tą walizką pieniędzy się miało później w rzeczywistości? Otóż pamiętam, kiedyś to policzyłem, mój najlepszy współpracownik, którego miałem w historii marketingu sieciowego, przyniósł mi prowizję w kwocie około 1,5 miliona złotych, czyli więcej niż ten milion złotych. A to stąd, że tak jak powiedziałem, poza tym poziomem ósmym tak zwanego dyrektora generalnego wtedy w latach 90., no były jeszcze potem pozycje super, super ósme, a zdradzę, że takich dyrektorów średniego lub wyższego szczebla miałem całkiem wielu. No i teraz jakie ma to znaczenie dzisiaj i co chciałem Tobie powiedzieć właśnie w tym 2024 roku, na początku 2024 roku, w kontekście tej walizki z pieniędzmi. Oczywiście to adresuję teraz do przede wszystkim tych z Was, którzy działacie w marketingu sieciowym, bo no, w firmach tradycyjnych to już powiedzieliśmy sobie, że to pojęcie pracownika na wagę złota no jest dość często używane, no a teraz skupmy się na tym, co dotyczy marketingu sieciowego. Mam, moi drodzy, takie przemożne wrażenie i to jest wrażenie wynikające z wielu rozmów, które ostatnimi czasy, już nawet nie dniami, ale tygodniami toczyłem z niektórymi koleżankami, kolegami z różnych firm marketingu sieciowego. Mam do czynienia, mam takie wrażenie, że mamy do czynienia z taką swego rodzaju kotłowaniną we własnym sosie. Że dzisiaj szukając wartościowych współpracowników jest niemal stuprocentowe skupienie na poszukiwaniu ludzi z branży, to znaczy na przerekrutowywaniu, na kupowaniu ludzi, tak brutalnie nazywając rzecz po imieniu, na handlu żywym towarem. I nawet ostatnio dotarły do mnie wiadomości, że Wielu kolegów i wiele koleżanek jedyne co robi, to składa propozycje ludziom z branży, z innych firm. Osobiście, moi drodzy, <laughs> nie tylko, że tego nie pochwalam, uważam, że to jest bardzo duży błąd. Chociaż pozornie może się wydawać, że ktoś, kto już jest wyszkolony, ktoś, kto już jest przekonany do marketingu sieciowego, będzie wartościowym partnerem biznesowym na przyszłość. Nie zgadzam się z tym. Tak niekoniecznie jest. A zdradzę Tobie, że wszyscy ci, którzy byli w mojej karierze dyrektorami, w moim zespole, nikt z nich wcześniej nigdy nie działał w żadnej firmie marketingu sieciowego. I dlaczego o tym mówię i jakie to może mieć znaczenie i gdzie można nauczyć się, jak nauczyć się tego, żeby pozyskiwać ludzi spoza marketingu sieciowego i dlaczego warto ludzi spoza marketingu sieciowego pozyskiwać. No, myślę, że tak w ramach tego live'a nie jesteśmy w stanie tego rozebrać na części pierwsze. A tu zresztą chciałem poczynić zapowiedź szkolenia, które poprowadzę 16 stycznia. I link do tego szkolenia tutaj zresztą wkleiłem już w tytule tego live'a. Ten webinar, darmowy webinar, darmowe szkolenie to jak rekrutować grube ryby do MLM w 2024 roku. Ale tak, żeby przez chwilę Tobie tutaj kilka słów na ten temat powiedzieć. Otóż pomyśl sobie o tym, że nie trzeba być uważnym obserwatorem rynku marketingu sieciowego, żeby zauważyć, że mamy do czynienia przy okazji tego handlu i tego przerekrutowywania ze specyficzną migracją i skakaniem z kwiatka na kwiatek. I ja wiem, moi drodzy, że zdarzyć się może, że ktoś nie trafi na właściwą firmę. Może się zdarzyć, że i dwa razy nie trafi na właściwą firmę. Ale jeżeli ktoś przyjmuje jako sposób działania tylko i wyłącznie przewerbowywanie i tylko i wyłącznie składanie ofert koleżankom, kolegom z innych firm, to tak naprawdę skupia swoją energię na kopaniu się często z koniem, na udowadnianiu wyższości świąt Wielkiej Nocy nad świętami Bożego Narodzenia i tak dalej, i tak dalej. Pomyśl o tym, że ludzie, którzy nigdy w marketingu sieciowym nie działali, ludzie, którzy dzisiaj mają pracę, ale martwią się o to, jak długo tę pracę będą mieli. Ludzie, którzy prowadzą firmy, ale stają na zakręcie, ale nigdy wcześniej w marketingu sieciowym nie działali. W momencie, kiedy im dobrze pokazać, jaką szansą może być ten model biznesu, w momencie, kiedy im pomóc te pierwsze kroki postawić, jeśli ich dobrze poprowadzić, To ci ludzie nie będą mieli tych wszystkich stereotypów związanych z migracją z firmy do firmy. Nie będą mieli tego nieprzywiązania, jak to niestety często bywa, no bo pomyśl sobie o tym, że jeśli ktoś jest w jednej firmie, potem w drugiej, potem trzeciej, to jemu bardzo łatwo będzie być i w czwartej, i w piątej, i w szóstej, i dziesiątej. Jeśli natomiast związujesz się z kimś od pierwszych jego chwil w tej formie przedsiębiorczości, w zespole, który tworzysz, to taki człowiek jest dużo bardziej przywiązany do zespołu, w którym się pojawił, w którym wyrasta, niż ktoś, kto był już w kilku zespołach i to jest jakieś jego kolejne miejsce. Taki człowiek będzie też zazwyczaj dużo bardziej wdzięczny za to, że dostał możliwość, dostał szansę i dużo łatwiej jest z takim człowiekiem współpracować. Mówi się o tym z autopsji i wierzę, że nawet jeśli nie masz jakiegoś wielkiego doświadczenia w tej formie przedsiębiorczości, to też na tak zwanego czuja jesteś w stanie to przyjąć. Ale, no właśnie, jest pewne ale. Otóż, żeby pozyskiwać do tego rodzaju działalności wartościowych ludzi, to trzeba to robić w odpowiedni sposób. Trzeba używać odpowiednich argumentów i trzeba być osobą, która jest właściwą osobą do składania im propozycji. I o tym chciałbym porozmawiać na tym darmowym szkoleniu, podać Tobie wiele konkretnych podpowiedzi, łącznie z tym, co dotyczy tak zwanej rekrutacji dzięki rekomendacjom, a w szczególności dzięki rekomendacjom tak zwanych osób wpływowych. Jak można tak zwaną grubą rybę potraktować jako dawcę? Kim w ogóle są te grube ryby? Jakie argumenty w 2024 roku do takich osób działają? I co możesz zrobić, żeby odfiksować się tylko i wyłącznie od tego kotłowania się w tym sosie ludzi działających w marketingu sieciowym i wzajemnego przerekrutowywania. To jest możliwe i na pewno to jest dużo wdzięczniejsze działanie, znaczy to pozyskiwanie partnerów biznesowych poza networkiem, niż tylko i wyłącznie dokonywanie prób przerekrutowywania. Jeżeli traktujesz serio swoją działalność w tym modelu biznesu, to po prostu zachęcam Ciebie, żebyś wziął udział w tym szkoleniu 16 stycznia o 20. Jest absolutnie darmowe. A wierzę, że może to Tobie otworzyć głowę do tego, żeby zmienić w ogóle nastawienie w tej działalności. A jeszcze na podstawie czego twierdzę, że Dzisiaj w 90 pewnie procentach, no oczywiście nie mam dokładnych danych, to właśnie rekrutacja do networku odbywa się właśnie w ramach tej kotłowaniny we własnym sosie. No wystarczy wejść na grupy networkowe w stylu, prawda, szukam pracy w MLM albo coś tam podobnego. Przecież tam są tylko i wyłącznie próby wzajemnego przerekrutowywania. Już nie mówiąc o tym, moi drodzy, że sytuacja w networku dzisiaj, takie często zniesmaczenie ludzi z zewnątrz bierze się no, z przegrzania <laughs> z takiej swego rodzaju koniunktury. O tym nagram zupełnie odrębny materiał. I tego przegrzania online, obietnic różnych, ale też bardzo infantylnego sposobu działania, który absolutnie nie świadczy o jakiejkolwiek klasie biznesowej. I mam wrażenie, moi drodzy, że mówienie o biznesowej klasie to w ogóle jest kula w płot do niestety wielu ludzi, wielu koleżanek, kolegów, którzy w różnych firmach marketingu sieciowego są umocowani. Więc ja chciałbym Wam na tym webinarze powiedzieć o tym, czym jest działanie z klasą, jak to robić, jak docierać do właściwych ludzi, jak się odważyć. No bo oczywiście to wymaga też innego sposobu działania niż dawanie ogłoszeń. A to, że jestem przeciwnikiem ogłoszeń, no to chyba już nie muszę Wam powtarzać, bo już tyle razy na ten temat mówiłem, że pewnie każdy to zapamiętał. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Link do rejestracji na ten webinar masz w tytule. Jest to webinar otwarty. Jeśli uznasz, że warto tym live'em się podzielić z innymi, to się podziel. Ale wracając do początku, tak jak w normalnych firmach jest pracownik na wagę złota, to ta tytułowa walizka z pieniędzmi to konkretnie wyliczona prowizja, którą Ty też możesz sobie w swojej firmie, w swoim planie kariery policzyć, ile możesz zarobić dodatku kierowniczego, jeśli będziesz mieć wartościowego partnera biznesowego i go poprowadzisz przez wszystkie szczeble w karierze, od pozycji pierwszej aż do tej ostatniej, oczywiście przy spełnieniu warunków, które będą dawały Ci prawo do tej prowizji, no czyli na jednym tej kariery nie zrobisz, na jednym człowieku, więc możesz zarobić tylko i wyłącznie więcej. To jest możliwe, tylko trzeba wiedzieć jak. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, życzę miłego popołudnia i do zobaczenia na kolejnych live'ach, a kto chce, to na webinarze również. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, wszystkiego dobrego. Piotr Krenig z tej strony. Cześć.